Cześć, z tej strony Paweł Kuczera, Horyzont Inwestycji. Witam Was bardzo serdecznie. Jak wiecie, zawodowo zajmujemy się inwestowaniem w nieruchomości na terenie całego kraju. W dzisiejszym materiale chciałbym Was zaprosić do naszej najnowszej inwestycji deweloperskiej w miejscowości Jaszkotle. Projekt, w którym planujemy osiągnąć około 30% zwrotu zainwestowanego kapitału. Inwestycja deweloperska polegająca na budowie 12 domów jednorodzinnych w zabudowie bliźniaczej. Piękne domki z najnowszymi trendami. W standardzie przygotowana będzie instalacja pod fotowoltaikę, okna w pakiecie trzyszybowym, rolety elektryczne, elektryczna brama garażowa i wiele innych zastosowań. Każda jednostka będzie miała po około 145 m2. Do każdego domku, do każdej jednostki będzie przynależał ogródek i garaż. Ogród będzie miał około 375 m2. Z budową startujemy już na początku października. Jeżeli zima nie pokrzyżuje nam żadnych planów, wszystkie domki do stanu surowego wybudujemy w około 7 miesięcy, a następnie przejdziemy do ich wykończenia, czyli doprowadzenia do stanu deweloperskiego. Przy tym wszystkim oczywiście zachowano odpowiedni poziom wydatków, tak aby cała inwestycja była rentowna dla nas i dla naszych inwestorów, ale o tym na miejscu. Jedziemy do Jaszkotli. Zapraszam. Jesteśmy niecałe 3 km na zachód od Wrocławia, dojeżdżamy właśnie do działki w Jaszkotlach. Stąd mamy bardzo blisko do autostrady A4 i do drogi ekspresowej S8. Stąd też mamy bardzo dobry dojazd do Bielan Wrocławskich, bo dojedziemy tutaj w niecałe 5 minut. Za moment zobaczycie działkę w całej okazałości, dowiecie się, w jaki sposób dzielone są zyski zainwestowanego kapitału. Opowiem o tym, jakie są stosowane zabiegi zabezpieczające kapitał naszych inwestorów oraz jaki format spółki z o.o. zakładany jest do tego typu przedsięwzięć. Idziemy na działkę, zapraszam. Wartość całej inwestycji wynosi około 8 milionów złotych, a tak jak powiedziałem wcześniej, rentowność z tego przyszłego projektu deweloperskiego szacujemy na poziomie około 30% zainwestowanego kapitału. Do każdej inwestycji deweloperskiej zakładana jest osobna spółka, czyli podmiot prawny. W tym przypadku będzie to spółka z o.o., do której dołączą nasi inwestorzy. Inwestorzy analogicznie dołączając do całego projektu deweloperskiego stają się współwłaścicielami spółki, która nabędzie grunt, a później będzie realizowała w dalszym ciągu inwestycję deweloperską w postaci budowy domków jednorodzinnych. Jeżeli chodzi o podział zysków, jest on proporcjonalny do zaangażowanego kapitału, rozliczany w systemie 50 na 50. Czyli po sprzedaży tego gruntu w pierwszej kolejności środki wracają do spółki, która oddaje inwestorowi pożyczone środki, a nadwyżka jest dzielona proporcjonalnie do zaangażowanego kapitału w systemie 50 na 50, gdzie 50 Zysku otrzymuje inwestor, a drugie 50% otrzymuje Horyzont Inwestycji za wykonaną pracę. Do każdego podmiotu, do każdej umowy spółki stosujemy odpowiednie uchwały oraz zapisy zabezpieczające kapitał naszych inwestorów. Wybierając takie grunty, bardzo dokładnie sprawdzamy rentowność projektu i albo coś jest opłacalne gołym okiem i tam budujemy, to kupujemy, tam realizujemy inwestycje deweloperskie. Natomiast jeżeli jest coś na granicy opłacalności, nie robimy tego w ogóle. Zapraszam do obejrzenia okolicy z Jaszkotli. Zobaczcie, gdzie będziemy budować. Grunt posiada dostęp do wszystkich mediów, a warunki techniczne i koncepcja działki została tak przygotowana, żeby zmieścić i zmaksymalizować powierzchnię użytkową tych wszystkich jednostek, które będą tutaj wybudowane. Jeżeli jeszcze nie znasz Horyzont Inwestycji, kilka słów o nas. Zawodowo zajmujemy się inwestowaniem w nieruchomości na szeroką skalę. Prowadzimy około 120 inwestycji na terenie całego kraju. Są to flipy na gruntach, inwestycje deweloperskie, flipy mieszkaniowe, budujemy osiedla, rewitalizujemy obiekty. Naszym celem jest pomnażanie kapitału własnego oraz kapitału naszych inwestorów. Dodatkowo Horyzont Inwestycji w ostatnim miesiącu został wpisany przez Gazetę Finansową wśród 1000 największych firm inwestujących w Polsce. Tak więc jeżeli masz ochotę, jesteś zainteresowany pomnażaniem swojego kapitału, zapraszamy do wspólnego inwestowania. My jako Horyzont Inwestycji również inwestujemy swoje środki. W tym projekcie mamy zaangażowany kapitał na poziomie 40-50%. Jeżeli jesteś zainteresowany wspólnym inwestowaniem, jeżeli chcesz zainwestować razem z nami i czerpać zyski z podwyższenia, z budowy nieruchomości, zapraszamy do kontaktu. Nasi doradcy do spraw klientów inwestycyjnych na pewno z chęcią odpowiedzą na wszystkie pytania. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.